Hejka, hejka, z tej strony Baksior PL i Baksior 2. Baksior 2 jest chory, więc życzcie mu dużo zdrowia.
Zostawcie
Jedna subskrypcja
i subskrypcję na tym kanale, jeśli nie zostawili.
Jedna subskrypcja to jest jeden lek.
Ile kolega może włączy komentarze i dla was nawet postawi wam serduszko, przypnie serduszko.
Ja jestem na YouTubie nowy, więc może mnie
Kolega niedawno zaczął nagrywać.
5 dni temu.
Robimy rekord. A właśnie, włączyliśmy Blockdash Endless, żeby zrobić rekord. Nasz rekord to 200 fal.
Patrzcie, bot przeżył.
No, oczywiście ja od... Nie, kto od was?
Na 190 fali?
Nie, na 200.
Nie, nasz rekord to jest 190 i to ja nie odpadłem akurat.
No, ja bo miałem, bo wiecie, co było najgorsze? Że pies mi przyszedł, bo akurat wrócił z nadworu i mi tak miam, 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 miam. O to, co ty tu masz? O, 200, 190 fal ma. A, poprzeszkadzam mu. I tak mi włożył nos i tak się wkurzyłem. No nie próbuj tego. Nie rób tak.
Jakby co, to jest mój kot. Jak to słyszycie?
A no, ja mam psa, on ma kota. On woli koty niż psy. Napiszcie, nie rób tak, ale napiszcie w komentarzach, co wolicie.
No ty.
Koty czy psy. No ty lubisz, czemu ty nie poszłeś tak jak ja?
No bo mnie zrzuciło na bok.
<laughs>
Ciebie wyrzuciło w tamtą stronę.
Jakby to? Napiszcie co, gdzie to wolicie sobie tako. Albo jak kolega włączy komentarze. Czy wolicie koty czy psy? Ja wolę psy. Ale jeszcze powiem wam, że mam alergię na koty. Naprawdę, w prawdziwym życiu. Ale i tak wolę.
Potwierdzone.
A kolega nawet na koty. A jak chcecie, to możemy jeszcze z trzecim kolegą taki zrobić odcinek.
Nawet trochę nubkowatym.
Co? On jest w ogóle nubkiem, ale on po prostu, on ma słaby internet.
60 fal to jego rekord.
60 fal ma zrobić z kolegą. Nie rób tak.
Ale... A, i napiszcie albo powiedzcie, jaki jest wasz rekord fal. Może ktoś zrobił nawet 500?
Jak tak, to szacun. Albo przynajmniej setka.
Ja prawie zasejwowałem. Ale dawajcie ten, a dawajcie, teraz będzie o wiele utrudnienie.
Utrudnienie.
No, bo będziemy robić ten pojedynek na Blood Endless.
No to ja dla ciebie nie mam litości, bo ja nie umiem. <laughs>
No, także ja już nakładam tutaj mojego slapa.
Kolega chciałby mieć bardzo puncha. Nie? Chciałbyś mieć puncha?
Bardzo.
No, może na następnym filmiku, może jakiś na shortsach wrzucę, pokażę wam, jak zrobić betę.
Tak, jeśli macie na tym zainstalowane.
Na Steamie.
No. To tam są takie opcje.
Właściwości,
O!
ustawienia wchodzić.
Ten ma bot.
A no. Sushi. I just wanna for champion.
Ja lubię mieć sushi. Ale widzicie, co jest najgorsze w slapie? Że on tak wolno działa.
To był lekki punch, ja miałam lepszy. Już miałam w życiu lepszy.
Co?
Kolega może to potwierdzić.
Co?
Że już miałam lepsze super punche.
Ale co? No, zaraz możemy zaprezentować taki trik jakby. No patrz, dawaj. Widzicie, on umie super punch. Na turniejach się uczył.
Nauczyłem się bardzo. Znaczy umiałem, ale nie tak dobrze super punche. Tylko na turniejach bardziej to poćwiczyłem.
Od 50. fali mamy teama.
Nie.
Dobra, od 300. Od setnej. Okej?
Od 150.
Od której?
150.
Okej.
Ha, ale to było łatwo, ale mam plan. Jest to taka essa. Czuję się najlepiej na świecie. Co może mi dać, co może ci dać? NS1 for a champion.
Kolega śpiewa cringe'owe piosenki.
Tak, cringe to jest ty, masz, jesteś cringe'owy.
No i patrzcie, co on buduje. A wiecie, że on może tak łatwo zginąć i będzie zginął. No, zginiesz tak.
Nie zginę. Weź rozbij.
Ja kolegę.
<laughs> Ja nie będę kolegą.
No, to ja też już nie będę. Zgadnijcie. Zgadnijcie, czy kupię kapibarę za gemy, czy za pieniądze.
Co?
Kapibarę, zgadnijcie.
On za freak. On po prostu coś uzbierał. Tokeny. Sam, bez pieniędzy.
Nie, z pieniędzami, bo kupiłem śmieci. Ja kupiłem karnet i z karnetu. Przecież w karnecie są te żetony.
Ale kapibarę musiałeś wziąć ze sklepu.
Że usunęli te koła.
Właśnie wiem, to jest taki błąd Stumble Guys, że byłoby lepsze Stumble Guys.
A wiecie. Gdyby nie usunęli kół, to by ja mam 402 tokeny teraz i już mogę sobie 10 razy, ale za 18 dni się kończy to.
Ja 420 mam tokenów.
Za 18 dni się kończy tak. No. I jak dropnie nam, ja bym się cieszył, jakby dropło mi dynamitona. <laughs>
<laughs> Ja mam 428 tokenów. Już mam 288 wygranych, więc jestem blisko tej 300. Ja się tak cieszę. Już grałam trochę w tą grę i mi się bardzo ona podoba. Jak coś, to zapraszajcie mnie do znajomych.
Kolega na pewno przyjmie.
No, może nie wszystko, bo ja mam dużo z jakichś... Mam jednego typa 800 crownów.
U mnie jest typ taki, co ma czerwony nick i wiecie, ile on ma koronek? To jest pewnie jakiś cheater, ale on ma 999 99.
I masz skina influencera. Takiego, co nie ma w grze. Tylko jest jak macie.
Kolega też miał betę, byśmy grali, tylko że on jakby nie możemy zagrać razem.
No ja miałem kontakt z twórcami gry. Kolega potwierdzi.
Miał kontakt. Potwierdzam.
No, graliśmy, miałem plażę, wszystko. Tylko że jak doszła ta głupia aktualizacja z SpongeBobem, to wszystko się zmieniło.
Jakby co, to jest ostatnia rundka.
No, a potem filmiku.
Dun, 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 dun.
1, 2, 3, 4. Dawaj teraz, jak splaszuję. Do widzenia, widzowie.
Bye, bye.